Dziś naturalny diament w kształcie, który zawsze mnie zachwyca. 3,06 karata, barwa E, czystość VVS1 i jak wspomniałem, mój ulubiony kształt, czyli Asscher. Asscher, czyli kwadratowa forma szlifu schodkowego, charakteryzująca się kwadratowym kształtem z dobrze zaznaczonymi narożnikami, co często nadaje mu zauważalny ośmiokątny wygląd. Jego unikalna struktura z prostoliniowymi fasetami, stosunkowo dużą koroną i głębokim pawilonem tworzy charakterystyczny efekt Hall of Mirrors, czyli komnaty luster. Ten szlif jest często mylnie nazywany kwadratowym szmaragdowym, choć ma bardziej skondensowaną formę i zdecydowanie wyższą koronę. Jak wspomniałem, to jeden z moich ulubionych kształtów szlifowanych diamentów i dla mnie zawsze jest piękny, ale czekam na Waszą opinię, co o nim myślicie.